Witam serdecznie w kolejnym typowaniu. Tym razem wytypuję KSW 75. Najpierw chciałem pokazać, że drugi kupon z rzędu wszedł, a mianowicie z Prime Show MMA 3. Walka Pająka z Rudkiem zakończyła się decyzją, tak jak podejrzewałem. Nie byłem do końca pewien, czy Pająk przetrwa końcówkę, ale przetrwał i Rudek coraz to bardziej zaczął dominować w walce z upływem czasu, tak więc tak jak myślałem. Rataj strollowane też tak jak myślałem, że walka zakończy się na punkty, wolałem dać, że koniec w pierwszej rundzie i tak też było, że koniec co najmniej w pierwszej rundzie. To znaczy, że walka wyjdzie poza pierwszą rundę. Jeżeli chodzi o kolejną walkę, Bagietka kontra Robalini, no tak jak myślałem, Robalini nic nie pokazał i też się spodziewałem, że nic nie pokaże. Też gdzieś w programie mówił, że jak był zapytany, jak trenuje, to mówił, że z kolegami trenuje, tak więc nie zwiastowało to dobrze. Jeżeli chodzi też o samą galę, to była ona dość średnia moim zdaniem. Było parę ciekawych walk, które można było policzyć na palcach jednej ręki, ale było też sporo walk, które się bardzo szybko zakończyły, zbyt szybko. W tym też main event, o którym nagrałem filmik, że lepiej go zmienić, ale niestety nie poszedł ten filmik w świat, tak więc ten main event miał miejsce, no i zakończył się w pierwszej rundzie bardzo szybko. Tam w dosiadzie dostawała jedna z dziewczyn ciosy i walka była szybko przerwana z tego powodu. Teraz przejdę do typowania KSW 75 i zacznę od takiej informacji, jeżeli część z Was mogłaby nie wiedzieć tego. Main event został odwołany, a mianowicie chodzi tutaj o walkę Czużigajewa z Erslanem. Byłaby to bardzo ciekawa walka, ale niestety Czużigajew nie był w stanie przybyć do Polski ze względu na konflikt zbrojny i ta walka prawdopodobnie zostanie przeniesiona na któryś z tych najbliższych eventów, chociaż sprawa jest rozwojowa i nie wiadomo, jak długo to będzie trwać i czy się to uda zrobić. No ale niestety tutaj trzeba się zadowolić tym, co jest, tak więc będzie 8 walk na KSW 75 i zacznę od typowania pierwszej walki. Kreft kontra Ciastkowa. Tutaj widzę mniej więcej wyrównane szanse, bardziej bym się skłaniał ku Adriannie Kreft. Obie zawodniczki prezentują taki dość odmienny styl walki i z tego powodu myślę, że Adrianna Kreft będzie kontrolowała oktagon, będzie wywierała raczej presję w stójce i będzie częściej trafiała, ale też Ciastkowa ma większe doświadczenie, trzeba to wziąć pod uwagę. Adrianna Kreft dopiero zaczyna w sportach walki Ma dopiero parę walk zawodowych stoczonych, a Ciastkowa na przykład walczyła na Bellatorze. Co prawda te walki przegrywała, ale zawsze jest to jakieś doświadczenie i lekcja. Tak więc tutaj bym się skłaniał ku Adrianie Kreft prawdopodobnie na punkty, ale to będzie raczej taki werdykt 29-28. Walka Martinik-Szkaradek. Martinik jest bardziej doświadczony, ale tutaj bym się tym nie sugerował, ponieważ przegrywał ze średnimi zawodnikami. Szkaradek potrafi też wyjść spod presji w walce. Tak więc raczej tutaj bym się kierował ku Kamilowi Szkaradkowi. Kolejna walka to jest Lajasse kontra Adrian Gralak. Adrian Gralak jest dotąd niepokonany w zawodowym MMA, ale bardziej doświadczony jest Liasse i ze względu na to takie lepsze obycie w stójce i taki inteligentny sposób walki stawiałbym tutaj na Liasse. Brakuje mu trochę ostatnio wykończenia w walkach, żeby po prostu albo poddać przeciwnika, albo go znokautować, więc myślę, że raczej na punkty by to zrobił, chociaż o, zobaczymy, ale stawiam na czysto tutaj na Liasse. Adam Tomasik kontra Privulescu, Madalin Privulescu. Tutaj wydawałoby się, że dużo bardziej doświadczony jest Adam Tomasik, bo Madalin dopiero ma 4 walki zawodowe, wszystkie skończone przed czasem w pierwszej rundzie i zaczął zawodową karierę w 2021 roku, czyli bardzo niedawno, ale tutaj bym się skłaniał jednak ze względu na to doświadczenie ku Adamowi Tomasikowi, ale uważam, że to może być też taka walka, że mogłaby komuś kupon zepsuć, jakby to postawić. Mogłaby, ale nie musiałaby, ponieważ dotarłem do informacji na temat Madalina. Na jego Instagramie znalazłem informacje i zdjęcia, że już trenował sporty walki w 2014 roku. W 2017 roku miał też jakieś walki w boksie, widziałem zdjęcia. Tak więc też bym nie lekceważył tego Madalina, ale stawiam tutaj na Adama Tomasika ze względu na to, że nie wiem po prostu jaki jest sufit Madalina i czy byłby w stanie znokautować Adama Tomasika, tak więc tutaj bardzo nieznacznie na Adama Tomasika. Kolejna walka Adam Soldaev, który będzie walczył z Oleksiejem Poliszczukiem i tutaj raczej wydaje mi się, że znowu znokautuje Poliszczuka w stójce. Ma bardzo dobre wyczucie w stójce. Adam Soldaev potrafi wyczekać ten moment i dobrze uderzyć. Też byłem akurat na tej gali, która była w Warszawie I fajnie ten knockout nawet wyglądał w wykonaniu Adama Soldaewa. I tutaj skłaniałbym się ku zwycięstwu właśnie Adama Soldaewa. Narkun da Silva, myślę, że wygra Narkun, ale też jest po paru porażkach Narkun. Tak więc stawiam tutaj na Narkuna, ale nie mam stuprocentowej pewności. Martinek Omielańczuk, tutaj reprezentant Czech, wcześniej walczył z Filipem Stawowym, wygrał decyzją. Był po prostu dużo szybszy, mobilniejszy na nogach i wygrał właśnie decyzją wszystkie trzy rundy. I stawiam tutaj właśnie na tą mobilność na nogach, lepszą stójkę i lepszą po prostu skuteczność w stójce. Daniel Omielańczuk zapewne będzie chciał go znokautować jak najszybciej, ale też moim zdaniem Daniel Omielańczuk jest już po swoim prime, więc nie wykluczam tutaj zwycięstwa Daniela Omielańczuka, ale dużo większe szanse daję Michałowi Martinkowi. Też chciałbym, żeby Daniel Omielańczuk wygrał tą walkę, ale raczej nie ma dużych szans. Ale wiem też, że Daniel Omielańczuk miał trochę problemów w życiu i ma, i szczerze mówiąc kibicuję mu bardzo, ale dla dobra typowania wytypuję tutaj na Michała Martinka. No i teraz walka, czyli walka wieczoru, czyli main event, który zastąpił miejsce pierwotnego main eventu, czyli Chuzhigaev Erslan, a więc Damian Stasiak kontra Robert Ruchała. I tutaj stawiam na Roberta Ruchałę. Nie jestem w 100% pewien, czy on wygra, ponieważ tutaj jest Damian Stasiak dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem, ma bardzo dobre brazylijskie jiu-jitsu, tak więc jednak upatruję szansę Roberta Ruchały, że trochę w stójce to zrobi, trochę zapasami w parterze. Będzie chciał zdominować Damiana Stasiaka, ale będzie musiał bardzo uważać na te próby poddań ze względu Damiana Stasiaka. Też uważam, że Robert Ruchała jest gotowy na bardziej doświadczonych zawodników, ponieważ wygrywał swoje walki albo to przed czasem z mniej doświadczonymi zawodnikami, albo dość dobrze ich dominował w walce. Tak jak ostatnio na pełnym dystansie obie walki, jeśli się nie mylę, 30-27 wygrał. Tak więc tutaj upatruję szansy Roberta Ruchały. Prawdopodobnie przez decyzję. To będzie tyle w tym typowaniu. Dzięki za oglądanie i do następnego.